Spróbuję też nawiązać do kilku myśli Zbigniewa, bo uważam, że bardzo ważne rzeczy poruszył. Natomiast tak, ja przyszedłem do wspólnoty, to był 90 rok. Właściwie nie ja przyszedłem do wspólnoty, to nie było tak do końca, byłem na odwyku we Fromborku. W ogóle w moim życiu jest kilka takich osób, które wybitnie coś znaczyły i wiecie, tam przyczepił się do mnie taki człowiek, miał na imię Heniu, świętej pamięci już Heniu nie żyje, i był <clears throat> tak namolny, proponując mi meeting w pobliskim mieście, że ja już nie potrafiłem go unikać. Miałem go tak serdecznie dość, że postanowiłem pojechać na ten meeting i wiecie, to była najlepsza rzecz dzisiaj z perspektywy czasu oceniam, która mogła mi się przytrafić. Bo ja zobaczyłem wspólnotę, byłem na pierwszym meetingu, grupa Robert z Braniewa. Pamiętam ten meeting, jakby było to wczoraj. Niektóre postacie mi się zacierają, ale wiem, że zaczęli mówić o pierwszym kroku i to było zbawienne. Ja wtedy jeszcze nie zatrybiłem. Obiecałem sobie, że pójdę na meetingi, że będę coś robił ze swoją chorobą. No i przyjść moja głowa mi powiedziała, że jak nie piję już teraz prawie miesiąc, to już jest wszystko tak, jestem tak silny i wiem, o co chodzi, że teraz już będzie okej. I za miesiąc wylądowałem dokładnie w tym samym miejscu, na odwyku we Fromborku z obsesją samobójczą, po próbie samobójczej. I <clears throat> któregoś dnia przyszła mi taka myśl, że może jednak się uratować, może spróbować, może znaleźć tę grupę w Braniewie. I na drugi dzień przyjechali przyjaciele z Pasłęka i zorganizowali meeting w szpitalu. I tam spotkałem swojego sponsora, pierwszego w życiu sponsora Zbigniewa, który dał mi tyle serca. On zresztą przez wiele lat był moim sponsorem. Dał mi tyle serca, że ja wyrzuciłem wszystkie tabletki do kibla i postanowiłem spróbować. I postanowiłem jeszcze pożyć na tym świecie. Jak widać, jestem do dzisiaj, chociaż moja droga była do tego miejsca bardzo trudna, bardzo uporczywa i tragiczna często. Nie pamiętam roku, trudno mi powiedzieć, ale chyba to był 92, ja miałem w zasięgu program. Miałem w zasięgu program Anonimowych Alkoholików. U nas to jeszcze wtedy nie było wielkiej księgi, nie było wielu rzeczy, które, nie było literatury. Miałem napisane tylko kroki, nie miałem opisanych tych kroków, nie było książek i Niemniej Zbyszek w taki sposób do mnie podchodził, że chciał mi zaproponować ten program i zrobiłem drugi krok, pamiętam, trzeci był nie do przyjęcia, bo był Bóg i wpadłem w wir takiej ogromnej pracy dla wspólnoty, ale kompletnie nie było zdrowienia. Nie było mojego zdrowienia. Nie było. Stanąłem w miejscu i w tym takim naprawdę ogromie pracy, zakładania grup, intergrup, pomagania innym ludziom. To pomaganie było takie trochę dziwne, bo to było pomaganie im w wożeniu do szpitala, później no, w dotarciu na mityngi to okej, w załatwianiu różnych spraw i tak i tym podobne, no, troszkę to teraz się różni. I w którymś momencie głowa mi powiedziała, że ja już tyle wiem, że tyle potrafię. Nigdy nie chciało mi się pić przez 7 lat bodajże, że popłynąłem i nie mogłem się przez ładny okres czasu odnaleźć. Kilka terapii, nie pamiętam już ile odbytych. Szukałem czegoś, czego tak naprawdę nie mogłem tam znaleźć. I myślałem, że to medycyna za mnie coś zrobi. To tak miałem w głowie wtedy. I <clears throat> w końcu przychodzi rok 2011, po kilku już, nie pamiętam dokładnie, zapiciach, w mocno zakorzenionej chorobie we mnie, 20 lat bez programu. Tragicznie zapijam, przychodzę do wspólnoty. O, Waldek prowadził meeting o 17:30. Widzę gościa, którego prędzej znałem i nie poznaję, co się dzieje. Słyszę ludzi, którzy rozmawiają, ja kompletnie nie wiem o czym. Rozmawiali o programie Anonimowych Alkoholików, bardzo prostej rzeczy dzisiaj dla mnie. <clears throat> I byłem tak zafrasowany tym wszystkim, co słyszałem, że mnie to zainteresowało. Że mnie to bardzo zainteresowało. Zacząłem chodzić na meetingi, znalazłem sponsora. I zaczęło się wtedy moje zdrowienie. Kilka takich niuansów powiem, jak sponsor przekazywał mi sugestie i mówi, masz dzwonić do innych alkoholików, nowicjuszy. I tak patrzę na niego i mówię, przecież to ja jestem nowicjusz. On mówi, nie, ty to byłeś wczoraj nowicjusz, a dzisiaj masz dzwonić do dwóch nowo przybyłych alkoholików i masz sobie ich znaleźć natychmiastowo. I tak robiłem. Nawet nie do dwóch, to było do ile tylko mogłem wykonać telefonów, ile tylko ludzi znałem. Wtedy to był taki okres, że było dużo tych nowicjuszy, a nawet jak nie było nowicjuszy, to starzy jeszcze nie byli często na programach i męczyli się w tej chorobie.
Także pamiętam, że kiedyś było trudniej o sponsora, łatwiej o sponsji, dużo łatwiej. I na mnie na przykład mój pierwszy podopieczny czekał pół roku. Pół roku, żeby, nie wiem dlaczego czekał, tak miał w głowie poukładane albo nie poukładane, to czekał. I tak się zaczęło niesienie posłania. I późniejsza cała praca ze sponsorem pokazała mi dokładnie to, co mi powiedział na pierwszym spotkaniu, po którym dostałem ogromnej obrazy, bo powiedział, że otworzył wielką księgę na pustej stronie i powiedział, że tyle wiem na temat alkoholizmu. I mnie z butów wyrwało, bo on nie miał roku. No ja przecież we wspólnocie byłem tyle lat, przecież 20 lat, stary wyjadacz, fachowiec, tylko co ja robię na ulicy? Co ja robię na ulicy? I co jest ze mną, że nie wiem, co w tym momencie począć? I po pierwszym spotkaniu, po przeczytaniu kilku kawałków Wielkiej Księgi, dotarło do mnie, że ja kompletnie nic nie wiem. Jestem zielony. Nigdy przedtem Wielkiej Księgi nie pisałem, a tam jest wszystko, wszystko napisane. Kompletnie wszystko. I takie bardzo ważne rzeczy to są, często słyszę, ile powinno trwać przekazywanie programu. Nie wiem ile. Gdzie jest Piotruś? Z Piotrkiem zrobiłem w 3 miesiące. Z Mariem robiłem chyba 4 miesiące. Byli tacy podopieczni, z którymi robiłem 1,5 roku. Tak dał Bóg, ja nie wiem ile. Ja kompletnie nie wiem ile i to nie ode mnie zależy. To zależy nie od sponsora, to zależy od podopiecznego. Jak bierze, w jakim tempie. Jedyne, co sponsor Andrzej, alkoholik, może dać, to swój czas. Maksymalną ilość czasu. I o tym jestem przekonany. Dlaczego? Bo mój sponsor dał mi tak ogromnie dużo czasu, że ja się dziwiłem w ogóle, co się dzieje, nie? I nawet zacząłem podejrzewać, że coś z nim nie tak. Rodziny nie ma, czy coś. Czy tyle czasu mi poświęca. Ja dzisiaj, jeżeli decyduję się na podjęcie współpracy ze sponsorem, ja chcę mu poświęcić tyle czasu i poświęcę mu tyle czasu, co trzeba. Koniec, kropka. Jak pytam go, czy jest w stanie zrobić wszystko, żeby wyzdrowieć, wszystko co możliwe oczywiście, żeby wyzdrowieć, to ja najpierw składam oświadczenie mu, że ja, Andrzej Alkoholik, jestem w stanie zrobić dla ciebie wszystko, co możliwe, żebyś ty wyzdrowiał. Co bardzo mocno mnie zobowiązuje do tego, żeby być odpowiedzialnym za tego człowieka. I tak to traktuję.
<clears throat> Też mój sposób sponsorowania, jakby podejście do sponsorowania bardzo się zmieniło przez dekadę. Niemniej ja program przekazuję dokładnie tak samo, co do joty, jak dostałem go od swojego sponsora. Nic nie zmieniłem. Tak szukam głową, czy może coś dodałem, to chyba nie. Natomiast bardzo dużo dodałem sam sobie, jak robiłem program. Bo jako trochę nienormalny i nadgorliwy alkoholik, to ja mi kazał robić 7 meetingów, to robiłem kilkanaście. Jak mi kazał czytać Wielką Księgę, to czytałem Wielką Księgę, jeszcze kilka książek. Jak mi kazał czytać Just for Today, jedną stronę, to ja czytałem całą, codziennie. I no wiele takich rzeczy było, że <laughs> jak zacząłem robić obrachunek moralny, tak trzeba było iść do pracy, to ja go kończyłem nieraz. Po całej nocy później nieprzytomny, to nie było normalne, nieprzytomny w pracy, to nie jest dobre, bo ja mam być wyspany w pracy, produktywny. Także też wiele tych tekstów takich do czytania i sugestii to naprawdę są takie, jak sponsor będzie chciał robić. A ci, co chcą zdrowieć, to widzę, że bardzo szybko kupują następne książki. Natomiast ja im mówię, co robię. Ja im mówię, co czytam, mówię, z czego korzystam i to jest dla nich drogowskazem. Nigdy nie wymagam. Pytam, ile chcesz mieć meetingów? Ile jesteś w stanie zrobić? Ktoś mówi 3, nie, no 3 to idź do innego, z innym rozmawiać. Ja na 3 się nie zgadzam, bo to nie skutkuje. I doświadczyłem tego, bo ja kiedyś przerobiłem już to. 3 meetingi nie skutkują, ale mogą zaskutkować, bo miałem faktycznie takiego jednego. To zależy od podejścia naprawdę, tylko i wyłącznie sponsora. I ktoś mi mówi na przykład 5. Mówię, no w porządku, zajebiście, a zrób ile możesz, nie? I jak 5, to fajnie. I po miesiącu mówi do mnie, ty, 5 to za dużo, nie? Ja mówię, ale to sam sobie 5 wybrałeś, ja ci nie kazałem. I dużo rzeczy jest w przekazywaniu przeze mnie programu takich, że ktoś sobie sam wybiera, idzie tą drogą. Na tego, co się 3 zgodziłem Łukasza, on jest w Midlands w tej chwili, to po 2 tygodniach się okazało, że robi 5, nie wiem dlaczego. A chciał 3, bo praca, bo to, bo tamto, bo nie da rady. Ale jednak ten program tak elektryzuje co niektóre osoby, że robił 5 i do dzisiaj też wiem, że robi tyle, co może i to jest fantastyczne. <clears throat> Także ten czas robienia programu naprawdę jest elastyczny. Kiedy rozpocząć ten program? Też słyszałem różne takie rzeczy, które dla mnie są niezrozumiałe, bo ktoś musi kogoś testować przez 3 miesiące, czy on się nadaje.
Gdyby mnie testowano przez 3 miesiące, pamiętam, w Polsce był taki czas, czy ja się nie nadaję, to ja bym nigdy do 3 miesięcy nie dotrwał. Ja do miesiąca nie mogłem dotrwać, bo tam w Polsce był kiedyś taki zwyczaj, że do miesiąca to się rękę pokazywało. I to wiecie co, ja tak kombinowałem, żeby na te meetingi nie przyjść, tej ręki nie pokazać, no bo przecież mi nie przystoi. Już kiedyś miałem tyle, że mi nie przystoi teraz pokazywać ręki, a kurczę, do tego miesiąca nie mogłem dotrwać. I kolejne zapicia inne. Dzisiaj z kilkoma osobami zacząłem program, jak jeszcze od nich zionęło. I oni dzisiaj są i ile ty, Piotrek, miałeś, bo ja nie pamiętam. Jeden dzień. <laughs> Jeden dzień zaczęliśmy program. Bo zaczynamy program i program trwa do dzisiaj. On się nie kończy, ani po prostu przychodzi moment zaczęcia ja nawet nie wiedziałem chyba, że ty masz jeden dzień. To nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Natomiast później może minąć jakiś okres, żeby poczytał opinię lekarza, żeby poczytał jakieś teksty. Są pewne takie warunki, które ja dostałem. Znajdź sobie 2 służby. Tak mi sponsor przekazał. Pierwszy dzień znalazłem. Pierwszy dzień znalazłem. Jedną na angielskim, jedną na polskim meetingu od razu pierwszy dzień. Akurat nadgorliwy wziąłem sobie więcej, później cierpiałem. Ale nigdy nie oddałem służby. Nigdy nie oddałem służby. Zawsze dotrzymałem do końca, zakończyłem tą służbę. Służby dla mnie to jest bardzo ważna rzecz. Wiecie. Ale wrócę do pierwszego spotkania, kiedy to sponsor pokazał mi wykres w Wielkiej Księdze, taki schemat choroby i tam zauważyłem taką tabelę, pisało jakoś, no ja wiem jak pisało, trzystopniowa choroba i objawiająca się w tym, że jestem poirytowany, skory do gniewu i użalający się, tam jest określone to chyba jako, nie pamiętam już.
Rozgoryczony.
Tak. I wiecie, to patrzyłem na to i nie wierzyłem, co tam czytam. To jest zresztą tekstik z Wielkiej Księgi, chyba więcej na temat alkoholizmu. I wiecie, ja przez kupę lat na terapiach szukałem tego, co jest przyczyną mojej choroby. I zaraz sponsor pociągnął dalej, że jak jestem taki wkurzony i żeby te wszystkie emocje rozładować, to często sięgam po alkohol. I tak przeanalizowałem, w większości tak było. Ale też w kilku przypadkach było tak, że ja nie wiem, dlaczego sięgnąłem po alkohol.
Natomiast sponsor mi powiedział, że to jest nieważne, czy wiem, czy nie wiem, jest sposób, jest sposób i pokazał mi ten sposób. Mówi w angielskim to jest 4 razy S. Mój sponsor brał po angielsku program. Też były cyrki, bo ja nie znałem angielskiego i on jak przekazywał trochę po angielsku, trochę po polsku, to ja siedziałem w domu, tłumaczyłem i fajnie to wyglądało, ale najważniejsze było skuteczność. 4 razy S i powiedział mi sponsor, pierwsze, masz? Mam. Drugie, suggestion. Sugestie. Podałem ci w tej chwili. Wszystkie sugestie mi podał, powiedział o nich, omówił je i powiedział, że je stosuje. I ja też swoim podopiecznym mówię, jakie sugestie stosuję, jak się z nim spotykam. Wiecie, zbawienne to jest dla mnie, bo <laughs> często uciekam, odchodzę od tych sugestii tak bezwiednie i w momencie, kiedy zaczynam pracę z kolejnym podopiecznym, to automatycznie wracam na fulla i wiem, że to jest dobre. Ja robię w tej chwili program po raz, trudno mi powiedzieć, na pewno skończyłem go kilkadziesiąt razy już. Albo kilkanaście razy, nie wiem. Tylu gdzieś podopiecznych przeprowadziłem. Zaczynałem kilkaset razy, bo zaczynałem współpracę z podopiecznymi już grubo powyżej setki. I ten procent ozdrowiałych naprawdę jest niewielki. Dzisiaj mam tego świadomość i widzę to na co dzień. Mówię, co robię. Od samego początku, bo też tak się stało ze mną, dostałem obrachunek moralny, inwenturę. I dla mnie jest to bardzo, bardzo ważna rzecz, dlatego że inwentura osobista pomaga mi poznać siebie. Też jest pomocna w czwartym, generalnie w czwartym kroku. Powiem wam, że nie rozumiałem tej inwentury kompletnie, ale robiłem. I wrócę. Serwis, sugestie. Trzecie S to jest serwis. Sponsor powiedział, tak jak wam mówiłem, dwie służby i czwarte to jest steps i w tym zawarte meetingi. <clears throat> Czy w sugestiach zawarte meetingi? Doesn't matter. Steps. Robimy kroki, krok po kroku. Jeszcze wtedy wyskoczyłem coś dziewiątym. <laughs> Mówię, jakim dziewiątym? Na pierwszym jesteśmy, odpuść dziewiąty. Dziewiąty przyjdzie, nie? Faktycznie tak było. Bardzo dla mnie jest pokrzepiające to, że nic nie zmieniłem. Że trzymam się tych zasad, które dokładnie dostałem, bo skoro u mnie one są skuteczne, to mam też tą świadomość, że one będą skuteczne u moich podopiecznych.
Kilka tych osób, właściwie trzy osoby, Henryk, o którym powiedziałem, mój sponsor Zbigniew pierwszy, który dużo dał mi serca, Bartek, mój pierwszy sponsor tutaj, i jeszcze mam sponsora obecnego, Jakuba. Jest trochę młodszy ode mnie, to myślę, że kurczę, no, też dotrwam do końca swoich dni. Kiedyś powiem, że sponsor ma tyle i tyle i mam go cały czas, bo nie mam zamiaru zmieniać sponsora. Fajnie jest zresztą. Ale muszę wam powiedzieć, że największa taka korzyść przychodzi od moich sponsji. Oni dają mi te natchnienie, oni dają mi tą moc i współpraca dla nich, z nimi jest naprawdę wielką, wielką, wielką przygodą. Już mam kartkę? Jak mam żółtą, to ile jeszcze mam czasu? <laughs> Wiecie, naprawdę wielka przygoda. Dzisiaj chyba więcej korzystam z podopiecznych, z ich mądrości, z ich działania, niż ze swojego sponsora. Nie wiem, jest to bez znaczenia. Wiem, że grono ludzi, którym kiedyś ja pomagałem, dzisiaj bardzo w zdrowieniu pomaga mi. I też ostatnie te pół minuty poświęcę to, że bezwzględnie zdrowienie jest u mnie na pierwszym miejscu. Za mało trochę czasu, żeby powiedzieć o tym, że miałem potyczkę 10 czy 11 lat temu już prawie. Bardzo mocną, wielkie korzyści z tej potyczki, bo pokora, bo uniżenie, bo szacunek dla choroby. Ogromne poświęcenie dla wspólnoty. Mam ogromny dług do spłacenia, tak to czuję, tak to wiem. Dar od Boga to jest ogromna gotowość w każdej chwili, w każdym momencie, żeby służyć wspólnocie, innym ludziom. No, zabrał gdzieś te wiele tych lat z tego wszystkiego. Jest fajnie, jest radość, jest pięknie. Czerwoną kartkę mam gdzieś tam. Dziękuję bardzo. Dzięki.